Weź ci powiedz, bo ja nie dam rady, no. Powiedz, powiedz im, no kurwa, powiedz im, no, bo nie dam rady ja.
No mów ty.
Nie dam rady powiedzieć, powiedz im.
A co ja mam im powiedzieć?
Słuchajcie, generalnie dowiedziałem się godzinę temu,
Ja się dowiedziałam.
znaczy ona się dowiedziała, tak, że nagłą śmiercią odszedł.
Mm.
I powiem ci, że już na donaty, na donaty wyłączyłem. Możemy włączyć, możemy włączyć donaty, ale dla niego.
Były już wcześniej donaty.
Na znicza albo na, na coś się nie chce z tych pieniędzy, nie, nie będę na czyjejś śmierci tutaj zarabiał. Dowiedziałem się, mój przyjaciel, taki od serca. Nie no, nie dam rady, weź to powiedz, no. Proszę cię, błagam, powiedz to, bo nie dam rady, ja.
Ale co mam ci powiedzieć?
No powiedz to umarł, kurwo jeba!
Nie drzyj się i nie rób siebie ofiary losu. Umarł, stało się i się nie odstanie.
Mm, od razu mówię, donate'ów nie można wysyłać, bo donate'y akurat są wyłączone. Yy, I ten... Się pogubiłem już. Pierdolę. Czemu ten świat jest taki pojebany, kurwa? I pomyśleć tym wszystkim, że jeszcze wczoraj, kurwa, żeśmy się witali.
No nie żyje Karolek z y, Szołowa. A wczoraj do ciebie pisał: siema prezes. A do mnie cześć pchełka.
Nie wiem. Pogubiłem się już teraz, naprawdę. Pogubiłem się już teraz w tym wszystkim w tym momencie.
Ach. Życie jest kurwa okrutne. Życie jest bardzo okrutne, wam powiem. Człowiek był, człowieka nie ma. Nie ma. Po prostu nie ma. Kurwa nie ma, no nie ma, po prostu nie ma, no. Był, nie ma, rozjebał się na motorze i, i chuj.